Dobra, widzowie. Wbiłem 40 i tyle zrobiłem. Zamiast zrobić cięcie, zatrzymałem nagrywanie. Ale to mniejsza. Nie miałem TPK do Karkahan, więc musiałem przyjść z buta. I tak. Myślałem nad zamianą troszeczkę w ekwipunku. Nad zmienieniem łapek z butami. Zamienienie bonusami, nie? W sensie takim, że buty 3.5R i łapy 4.0DA. Bo skupię się prawdopodobnie na otchłani na levelu 40, nie na 59. No, to tak. Dają tyle samo życia, dają 10 mniej SA, 4 mniej uniku, 26 zręczności. SKF nie jest ważny na tym levelu, 8 odporności na błyskawice spoko. Tylko że tu są wszystkie cechy i jest ich więcej, czyli ma więcej zręczności, więcej siły. Więc ten SKF nie jest taki ważny. No nie ma tych odporności, ale mag i tak niszczy odporność. Więc ta odporność w jednym itemie nie jest taka ważna. No i ma przywracanie, więc te łapy i tak są lepsze. A buty z Lambo są petarda w porównaniu do tych 3.5. I tak. Na 5.9 nie widzę sensu grania tancerza mostrzy po walkach z magami. Jeżeli dobiję magowi do OR-ki, to jest w ogóle cudowna walka. Walczyłem wczoraj z Hyziem, u Roana trochę. Wyświetlało na OBS-ie, że jest stream, a streama nie było, bo coś się na YouTubie zacięło i nie puściło go. Więc no niestety. I mag jest jakiś pobugowany. Dostałem hit klątwa, hit klątwa, hit klątwa, hit klątwa, a później jeszcze oślepienie. Po pierwszym hicie, który walnąłem. To jest pogięte, bo mag ma więcej szans na klątwę od każdej profesji, bo nie da się uniknąć jego hita, a w każdym hicie jest szansa na klątwę. No i to jest chore, że nie wiem, tancerz powinien mieć unik na maga, bo tego uniku jest tragedia, tragedia jest. I nie widzę sensu grania tancerzem mostrzy na otchłani, bo z magami nie wygram. Więc, znaczy na 5-9. Na 4-0 się aż tak nie boję, bo dwie orzetki tu mam. Ale no mniejsza. No, wracając, gdyby te łapy DA miały takie staty, Czy jeszcze energię dawały, więcej zręczności i obniżka uniku, to by były sztos. Ale jest jedno ale. Mają zły bonus, bo nie ma lepszego hełmu i nie ma lepszych butów. A że mam te dwie legendy, no to no sorry bardzo. Ale fajnie by to wyglądało, bo tu łapy 4-0 i tu buty 3-5, wszystko eventowe poza zbroją. No dobra, mniejsza. Trzeba rozdać umeczki. Więc tak, błyskawiczny. O, potrójny dać na 4 na tym levelu. Jeszcze 2 punkty w energię. To, bo jest OP teraz. No wcześniej dawało tylko pomocniczą. Podstępne. 4 nakryta zawsze jest na plusie. Zadzior dodali, tak? Zamiast rozpraszającego. Ale 21 energii. No nie. Unik na pewno. Jeden punkt starcza, żeby mieć 51%. Ale tak. Co dalej? Dwa dodatkowe w energię. Mam 6600 HP czy 2 w życie. I będę miał pod 7000. To jest zestaw do walki na tanca. Więc czy tu życie jest takie ważne? No chyba nie. Chyba bardziej bym chciał nie mieć problemów z energią przez te błyskawiczne, co 18 kosztuje, bo rozpraszający kosztował 12? Chyba 12. Błyskawiczny kosztuje więcej plus zadzior, dobra. Spróbujemy tak. Znaczy ja jej i tak nie będzie, bo przebił level. Ale to nie o to chodzi. Teraz tak. Zestaw na maga. Tak. Tak. I nie podwójna orzetka, tylko podwójny dotyk. I to jest fajne. W sumie, gdybym nie kupił tych łapek, to bym mógł kupić tamte łapki DA, żeby grać orzetkę na hełmie. Bo w sumie to by było mądre. Bo ten hełm ma przywracanie, a ten go nie ma. Ten obniża HP, znaczy kryta i daje więcej życia. I ma mniej uniku, czyli na maga jest spoko, bo ten ma jeden unik dany bonus, a ten ma 3. I w sumie granie tego i granie łapek DA by było spoko. Tylko że tamte łapki mają potrójny bonus w unik, a te mają jeden. I dają energię. Także no, ni w kij, ni w oko mi to nie pasuje.
Więc no lipa. Nie chcę. I co jeszcze bym chciał powiedzieć? Jeszcze bym chciał powiedzieć, że podwójny dotyk musi być na tego maga, bo musi, bo trzeba dotrwać do momentu, gdzie no, żeby dotrwać do momentu, gdy już nie będzie miał leka turowego i absorpcji. Tak. Więc co? Więc tam biłem magów wcześniej. Robiłem wcześniej magów z trutą. Znaczy maga, tego złotówkę dzieciaczka na liścia. Trutą. Tylko że ta truta kosztuje w chuj energii, a dostać klątwę czy oślepienie boli. Więc gierka jest za darmo, bo po prostu musi wejść. Nie trzeba klikać żadnej umiejętności. Będę bił go gierką. Jak to nie będzie skutkować, to dopiero się zastanowię nad biciem go trucizną. Więc tak. 4 umki to na pewno. 124 energii. A, bo tu zguba nie daje, no tak. Zguba ma bardzo fajne statystyki. Można ją grać na wszystko, jak się nie ma tego na szyta. On jest bardzo fajny, tylko ten bonus jest taki. Gdyby nie to, ma te 3 punkty w unik, ale ma 2 w leka, obniżkę kryta, SA i SA ma podwójne obniżkę. To w ogóle ten nasz jest bajka. Tylko jest EFO. Więc na magów jest taki sobie, ale gdyby ten nasz miał OR-kę, to by był perfekcyjną legendą. Ale no mniejsza, i tak jest dobry na każdej innej profesji niż mag. I więc tak. Tu dajemy I jedno tylko to dla siły pompki. Nie ma sensu dawać więcej w maga na tym levelu. Teraz tak. Dobić do tych 7K. Podstępne. Ten, ten. I zostają 3 umki, bo nie są dane 3 w potrójny. I pytanie, czy ja chcę ten potrójny, czy ja nie chcę mieć problemu z energią. No ja bym chyba potestuję takie umiejętności na razie. 5 co turę też jest spoko. Dodanie jeszcze jednego życia jest 7200 życia. Idziemy na... Właśnie. Błogosławieństwo będę miał heroiczne. Nie będę marnował legendarnych już na łaźnie. Zwłaszcza, że Garmory się wypowiedziało o tym, że niedługo ma być ta otchłań, tak? Na początku roku. Powiedzieli, że będzie, to może będzie. O, długo mnie nie było, bo przebiłem przez wyzwanie, niestety, na 4-1. Jajui przebił na Herosie 4-0, na 4-1. Eventowym. Więc ciekawe, czy ktoś jeszcze tam będzie. No, ale myślę, że na 5-9 nie ma sensu inwestować, dopóki nie zrobią czegoś w walce tanc na maga. W sensie albo oddanie uniku tancerzowi na magów, albo nie wiem, unik to jest procentowe zmniejszenie damage'a maga. Każda opcja jest dobra. I teraz tak. Ulepszymy pierek na 5. To na pewno. Pierek gram na wszystko. Później buty. I później może hełm. Mam takie potki. Kupiłem za... Za co? Za kryształy czempionów z tamtej postaci. Bo go zakładamy z depo. O, już dzisiaj wygrałem łaźnię. Widzicie, jaki koks jestem? Jeszcze tam nie wszedłem, a już mam błogosławieństwo. I więc tak, kamyczki z dala, żeby misa nie walnąć w kamyczek.
No, nie zastanawiam się, czy nie robić po prostu odcineczków z tych łaźni, bo łaźnia 5-9 jest we wtorek, a we wtorek Moruś Król robi live'y. No a go jest ciężko przebić, no bo to jest zadymiarz, no. Ma fajny kontencik. No i wtedy logiczne, że no nie przyjdą mi osoby, które oglądają i mnie, i jego. Chociaż prędzej i jego, i mnie, bo ma więcej subów. Więc no nie ma takiej potrzeby w sumie tych streamów robić. Mogę po prostu odcineczek, bo jak wam się Morusia skończy stream, jak na siłkę będzie musiał iść, to będziecie mogli sobie odcineczek obejrzeć. Ale dziś będzie długi film. O mój Boże, dobra. Chcę wziąć udział w krwawej łaźni. Będzie pogadane i wszystko. O kurwa. Sweet Bunny. Mak, mak, pal i woj. Bije mnie Sweet Bun, oczywiście. W ogóle skąd on to ma? O, błogo cebek, czyli gra dwa cebeki. Ciekawe. Skąd on to ma? Przedmiot kolekcjonerski. Jakby ktoś mi napisał, bym był wdzięczny. Zrobiłbym coś takiego na tanca. <laughs> Błyskawicznie. Ogólnie fajnie by było, jakby mi jakiś dotyk siadł na początku. Bo jak mak na początku mi dobije do erki, to później te dotyki mnie nie wyratują. O, właśnie w taki sposób. Tylko jemu mogłyby takie bomby nie siadać. Czemu OZ siada? No dobra, za 1000 to też w sumie hit. Tak, problemy z energią, bo jestem debilem i klikam za dużo błyskawicznego. Miód. Za dużo błyskawicznego. O, podwójna głęboka siadła. Nice. OZ-ka. Znaczy ORK. On ma też podwójną ORK. I mocne bomby mu siadają. Mocne bomby, dotyk. Klątwa siadła. Ucieczkę da. Logiczne. No to dzieciak zawszony jest.
Dobra. Ale dotyk. Bo jak mi nie wejdzie dotyk, to to jest tragedia wtedy. Jak on mi dobije do erki i nie będę miał dotyku, to jest... Po zawodach. Chyba ja będę musiał palić wroty teraz. No widzicie, wystarczy, że dotyk mi nie wejdzie i już jest inna bajka. Jemu dotyk. I mi dotyk, okej. Jemu to przynajmniej ten dotyk tak dużo nie zmienia, bo i tak leczenie turowe ma. Więc... No i on gra pojedynczy dotyk z tego, co się orientuję. I tak mu siada. Dotyk, dobrze, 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 dobrze. Wszystko pięknie, ładnie. Czy ja jestem po... Tak, jestem po RC, zapomniałem. O, elegancko. I tak, on też jest po RC. Palimy wrotki uno secundo. Jest... Dobra, mogłem palić wrotki, przygridowałem. Więc no tak. 3-4 w dotykach. 3 hity mniej. I on gra pojedynczy dotyk. To jest bez sensu. Unik na magów. I to będzie piękne. Bo mag może zrobić jeden set, którym bije wszystko, a tancerz już tak nie zrobi, bo załóżmy, że tancerz ma seta pod unik. I ma tam FO włożone. To już chuj, no maga tym nie ubijesz, tak? No kurde. No nie będę z perfektów bił, bo wiem, że tam dołączę. Bo to Banana Clan jest. No ale mniejsza, no to będą takie filmy po prostu z łaźni. I powiem wam szczerze, że wkurwiłem się trochę.
Bo ta gierka wychodzi. O, sam mnie zaatakował. Okej. Woj robiący unik. Petarda. O, takie coś by mogło walczyć w walkach z magiem. Bo na początku mag ma strasznie dużą przewagę tymi absorpcją i lekiem turowym. Ale no mniejsza. O to. O. No, ogólnie nie mogę z tymi unikami. 16 obniżam, tak, punktów. Nie, 20. Ile on ma z ekwipunku punktów? 7, 10, 17, 25, 33, czyli 13. To ile ma procent? Z 4? No, ciekawie. Dobra. No tym wojem tu... Jak padnę z wojem, to naprawdę zwątpię. Ogólnie chyba źle biję tego maga. Pojedynczy dotyk. Ciekawe. Może nie powinienem używać podstępnego na początku. Bo ja go biję procentowo, a go wyleczy to... No nie wiem, będę musiał pokminić, bo jednak więcej czasu grałem na 5-9 niż na 4-0. Na 4-0 miała być postka dla zabawy. Ale... No, o właśnie. Ale na tym. Na 5-9 nie mam szansy ubić maga. Nie mam w ogóle podjazdu. Chyba zagram pod pojedynczy dotyk na tego maga i będę grał podwójną ozetę. Będę liczył na te ozetki, no. Kolejny unik ciekawy. O, podwójna ORK. Czyli błogo gra. Pyk. Pyk. Znaczy ja się cieszę, że będzie to offline, no bo kurwa ten Sweetman nie będzie uciekał, pet jebany dzieciaczek liczący na szczęście magiem grający. Ogólnie ludzie, co grają magiem. Dzieci. Dzieci. No i... Okej, system się zbugował, czy co? No, powinni coś zrobić w tej walce Tansmag, bo Palla i Woja zbugowali.
Palla i Poja zbugowali, zbufowali tym, że oddali mu... O, Sweet Bun przyszedł. Tym, że oddali mu... Znaczy dodali mu bloku. Znaczy im większy hit, tym większy blok wchodzi, tak? Dobra. Błysk. Okej. Zwykły hit. Błyskawiczny. Tak. Błyskawiczny. Pyk. Błyskawiczny. Zwykły, błyskawiczny. Błyskawiczny. Teraz już nie ma absorpcji, więc podstępny. Błyskawiczny. Błyskawiczny. Nie wchodzi mi dotyk. I chuj. Nie wiem, no. Tancerz ma straszny problemy z tym magiem. Podwójna ozetka. No i 2000. Załóżmy, że mag ma farta RNG, 4 hity mu takie wejdą. Weszły mi 3 dotyki. Kiedy, kurwa? Hit za hitem. No i później jeden hit tylko i ten. Czyli tak naprawdę wyszedł półtora dotyka tak naprawdę. Gdyby wchodził co 3 hity, by wyszło to lepiej. No ale mniejsza. Dobra, wszystko jasne. Po prostu albo zmienić coś w tym, że jak na maga się nie da zrobić uniku, to nie wiem, jakiś tam procent uniku to jest stałe zmniejszenie mu damage'a, co jest genialne. Po prostu, nie wiem, załóżmy, że tak jak na 5.9 wykręcam 70% uniku, to połowa uniku to jest zmniejszenie damage'a, czyli stałe zmniejszenie damage'a magowi 35% załóżmy. No bo jakby zmniejszyli mu o 70%, tak jak jest uniku, no to by było trochę za mocne, bo wtedy mag by nie miał w ogóle podjazdu do lanca. No ale załóżmy, że tę połowę, no to 35%, no to tam z 1000 by się dostawało, ale no na 5.9 mówię, załóżmy na tym 4.0, gdzie kręcę 51, no to 25 załóżmy, do niższej, tak? No i co? I z 1000 by się dostawało 750, no to już robi różnicę. Taka mała zmiana i to by było dobre, bo mag i tak ignoruje połowę pancerza, więc no nie wiem, no. Na maga jest ciężko ogólnie wygrać. Jak nie powchodzi ten dotyk. Nie wiem, dobra, pogadałem se. Nie wiem co jeszcze. Nic w sumie jeszcze, nie chce mi się, idę robić dzienne i grać w CS-a. Nara.